Karolina.
Zaraz się nagramy na dworze.
Every day I see miserable people doing things they hate just to fit in.
I see.
I know it's easier to get along peacefully, but have you ever thought about
We're gonna go on the beach tomorrow. Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, w kolejnym weekendowym vlogu. Ja jestem na mieście, nie wiem czy widać, jestem na Mazowieckiej. Chyba ostatni raz co byłam, to byłam tutaj w klubie z napanieńskiej mojej koleżanki, to ju, to było przed Matyldą, przed ten. E, no, ale moja babcia ma dzisiaj tutaj wystawę, to teraz lecę szybko, żeby jej kupić jakieś kwiaty od rodziny, żeby jej tam wręczyć i potem się spotykam z koleżanką na kolację. Jutro wylatujemy, to mam mnóstwo rzeczy do zrobienia, jeszcze muszę popracować tak z godzinę, no ale future problem. Teraz problem, problem jest taki, żeby znaleźć kwiaty i spędzić fajny czas i miły czas z babcią. To jest teraz kluczowe.
I'm waiting at the doorstep, I'm finally home. I've been gone for too long.
Restaurację z, z muzyką. Dobra, już jesteśmy po wystawie, jest Karolina.
Zaraz się nagramy na dworze.
Tak, tak, bo to jest strasznie głośno, ale chciałam wam pokazać nasze pyszności. Wzięliśmy na pół, cieszę się, bo sporo tej ryby jest.
No. Tak.
I jalapeno poppers, jej! Jak zwykle przy edytowaniu wychodzą jakieś kwiatki. Kochani, kolejnego dnia potem wróciłam, pakowaliśmy się po prostu, pakowaliśmy się. A też potrzebowałam trochę takiej przerwy od nagrywania i od edytowania, dlatego nie były vlogi przez tydzień. Pojechaliśmy potem do Grecji i zaraz wam pokażę jakby podróż do Grecji. Była naprawdę cudowna i przez to, że mieliśmy lot po południu, to cały dzień mogłam, czy mogłam poświęcić rano, że jak wyjechaliśmy, dom był czyściutki, czyściutki, wysprzątany, na spokojnie się spakowaliśmy. Pierwszy raz od nie wiem kiedy nic nie zapomniałam, praktycznie nic, kurtkę zapomniałam, ale tak naprawdę nie potrzebowałam, jak już tam byliśmy. No i po prostu wszystko było e, tak trochę na luzie. E, nasz lot był tak szesnasta i wylądowaliśmy przed dwudziestą, coś takiego. I to też było bardzo fajne, bo dziewczynki jeszcze poszliśmy sobie tam na miejscu do knajpy. No i już, już wam wszystko pokazuję, te pierwsze popołudnie W i lot i po pierwszy taką wieczór w Grecji i potem będzie tylko jeden vlog wakacyjny, a bo powiem Wam szczerze, chciałam skorzystać z tego czasu, żeby spędzić jak najwięcej czasu z dziewczynkami i też trochę odpocząć. Ale będzie vlog, tylko będzie taki jeden dłuższy. Okej.
Maybe you are soon. Then you stood there smiling at me, as so many times before.
Is your baby speed too?
I never wanna be away, leave you again. You are all I want and more. It's true. If only I could do one thing, I'll be
Jedną rzecz, co trochę Wam polecam, jak oczywiście macie budżet do tego, to jest kupowanie takich magazynów właśnie z takimi dziudziusiami. Dziewczynki uwielbiają i my mamy taką zasadę, że na lotnisku, czy jak jesteśmy na długą podróż, to dziewczynki mogą sobie wybrać po magazine i one właśnie wybia- wybierają głównie te takie dzidziusie. I to jest super, one przez całe, całą podróż bawiły się tymi dzidziusiami. Tutaj te akurat można było zmyć ich oczy, zmieniały kolor w zimnej wodzie, ale jest bardzo dużo fajnych, ciekawych opcji i no polecam Wam, jak, jak macie taką okazję, to polecam, bo to jest taka i nowa zabawka i w samolocie jest dużo do zrobienia. No i tutaj mam polecajkę książkową Court, uh, Court of Thorns and Roses. A bardzo mi się ta książka spodobała, przeczytałam w trakcie wakacji. To mogę Wam polecić, to jest cały serial tych książek, no ale jak szukacie coś może nie najmądrzego do, najmądrzejszego do przeczytania, ale taką fajną, szybką książkę, to, to polecam. No i też byłam w szoku, że na taki krótki lot dostaliśmy coś do jedzenia, bo lecieliśmy z firmy wycieczką z T U I, a, ale samolot był z lotu po prostu i no jak mówię, po prostu byłam trochę zaskoczona, że dostaliśmy <laughs> coś do jedzenia.
Baby, how I need the loving of you. Waiting at the doorstep, finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in.
Radio is playing the song. It is true.
I see. We're gonna go on the beach tomorrow?
I could do
Yeah.
It is
No i jesteśmy na Kos. Słuchajcie, jest dwudziesta pierwsza trzydzieści.
Yay! Are you better here?
Czy...
Are you better here?
Byliśmy na kolacji, bo e, jedzenie, restauracja ostatnia się zamyka o dwudziestej pierwszej trzydzieści e, greckiego czasu. To dlatego e, nic nie nagrałam, bo wiecie, z dwójką dzieci. Może nie wiecie, ale wiecie, jak to jest. E, tutaj tak wygląda nasz pokój. Jedynie co mieliśmy mieć tutaj dwa łóżka dla dziewczynek, ale mamy jedno, ale jutro albo może zadzwonimy.
Nie, bo nie ma łóżek, to jest kanapa, a to jest łóżeczko.
No, no i po prostu stwierdziliśmy z Johnem, że y, ja z dziewczynkami albo on z dziewczynkami tutaj będą spać i potem jeden <laughs> rodzic tutaj. Na dzień dzisiejszy potem po prostu coś tak zorganizujemy.
I, I kto będzie tutaj spał, no to zawsze będziemy skakać na, na brzuszku.
Dobrze. <laughs>
Jak się obudzimy, od razu hop.
Super, super. No, um,
Mamusia, mogę te ustawić tutaj na kanapę?
na, na razie tak, możesz.
Mogę?
No tutaj mamy, chciałam wam zrobić taki room tour. Mamy lodówkę, czajnik na herbatę, co dla mnie osobiście jest bardzo ważne.
We gotta take a shower.
Tutaj szafa i łazienka. Łazienka jest duża. I tutaj, a, <laughs> Emma, Emma P?
Yeah, yeah.
Emma idzie do toalety.
Hello.
Hello.
<laughs>
<laughs> Idzie do łazienki. Tutaj jest taki prysznic. Całkiem spoko. Wygląda super. Tutaj zamykasz drzwi?
I think this is a good place to you can
No. No jest dobry.
Um, where do you wanna put it?
Bardzo, bardzo fajny pokój. Naprawdę nie możemy narzekać. I my, ta, tam chyba jest plaża, John, wiesz? No a tutaj, uważaj. Mamy super balkonik. I tutaj jest plaża, chyba. Chyba tu jest plaża. No, ale super. No kochani, mam nadzieję, że ten vlog właśnie taki weekendowy, podróżowy wam się spodobał. Jak tak, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. Jestem bardzo podekscytowana, żeby wam pokazać vlog z Grecji, z, z wyspy Kos, bo był naprawdę fajne rzeczy nagraliśmy i no mam nadzieję, że wam się spodoba. A jak ten filmik wam się podobał, chyba już to powiedziałam, ale kciuki do góry, jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. No jak zawsze, Matylda i ja i nasza baby Emma i John życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!
It is hard to define you, but you're worth more than gold. When everything is told. Mm-hmm. Waiting at the doorstep, finally home. I've been gone for too long.